Nie oszukujmy się, Schedule 1 to gra o robieniu bardzo nielegalnych rzeczy. Ale czy da się ją przejść, nie robiąc nic niezgodnego z prawem? Nie wiem jak wy, ale ja muszę to sprawdzić. Zaczynam od nazwania postaci. Oczywiście musi być to nieskazitelnie czysty charakter, dlatego nazywam go Włodzimierz Biały i odpalam prolog gry. Budzę się w mojej przyczepie i od razu biorę się za pierwszego questa. Biorę sekator z półki i... Zaraz, zaraz. Co mam zrobić? Czy ten challange naprawdę wyłożył się już teraz? Na samym początku? Nie no, tak łatwo się nie poddam. Przecież można pominąć prolog. No to wracamy do tworzenia postaci. Tym razem nazwę go Marcin. Będzie to bardzo prawy Marcin. Zaznaczam, że chcę pominąć prolog i tym razem mogę od razu wybrać wygląd dla mojego Marcina. Oczywiście nie może to być byle kto, bo w końcu będzie to najbardziej nieskazitelna postać w tej grze. Czy on nie wygląda jak ucieleśnienie dobra? Mniejsza z tym. Znów budzę się w kamperze, ale tym razem nic tu nie robię i od razu opuszczam to siedlisko zła. Dostaję wiadomość od wujka, który chce porozmawiać, ale koniecznie z budki telefonicznej. No jest to trochę podejrzane, ale nie nielegalne, a to najważniejsze. Wujek mówi, że zostawił mi trochę kasy w paru skrytkach w mieście. Kiedy ostatnio sprawdzałem, to dostawanie pieniędzy od rodziny było legalne, więc chętnie przyjmę darmowy hajs. Na pewno się przyda. Wyczyszczam skrytki w kanałach, za fontanną i za sklepem. Wracając do kampera widzę wielki wybuch, więc przyspieszam, żeby zobaczyć, co się tam wydarzyło. Kiedy docieram na miejsce, okazuje się, że z mojego kampera niewiele zostało, a odpowiada za to jakiś gang, który nie chce konkurencji na swoim terytorium. Dobrze się składa, bo ja nie mam zamiaru robić nic nielegalnego. Wracam pogadać z wujkiem, który mówi, że powinienem wynająć pokój w motelu. Idę więc gdzie trzeba i wynajmuję pokój, płacąc czynsz jak przykładny obywatel. Wchodzę do pokoju, no i jako prawdziwy gracz nie mogłem sobie odpuścić i musiałem zagrać w Snake'a. Przyznaję, nie był to mój najlepszy wynik, ale jeśli uda się wam go pobić, to dajcie znać w komentarzu. Dobra, starczy tego dobrego, czas wracać do roboty. Wujek chce, żebyśmy kupili trzy rzeczy. Doniczkę, ziemię i konewkę. Wszystko znajduję w pobliskim sklepie, ale jest jeden problem. Można płacić tylko kartą, a ja mam na koncie nieco za mało kasy. Dlatego grzecznie przechodzę przez pasy do najbliższego bankomatu i wpłacam ile trzeba. Znów przepisowo przechodzę przez pasy i wracam do sklepu zapłacić za moje zakupy. Na odchodne pan sklepikarz pyta, czym się zajmuję. Ja odpowiadam, że pracuję w ogrodnictwie, bo w sumie nie wiem jeszcze, jak będę zarabiał na życie. Po powrocie do domu zgodnie z prośbą wujka stawiam doniczkę i wsypuję do niej ziemię. Przecież to wszystko legalne, prawda? Chwilę później odbieram telefon od wujka, który tym razem każe mi kupić nasiona konopi. Moglibyście pomyśleć, że to nielegalne, ale zaraz udowodnię wam, że jest inaczej.
Zamawiam nasiona od gościa, do którego namiary dał mi wujek, a chwilę później odbieram moje zamówienie z tajnej skrytki. Żeby pokazać wam, że wszystko, co mam na sobie, jest legalne, dałem się przeszukać policjantowi. Na nic szczególnego nie zwrócił uwagi, więc zakładamy, że jak na razie jestem czysty. Zrobiło się już ciemno, więc po powrocie do domu poszedłem prosto spać. Dzięki dzisiejszej pracy udało się dostać aż 100 expa, co daje nam całe pół pierwszego poziomu. No trudno, od czegoś trzeba zacząć, prawda? Ale co teraz? Sianie konopi nie jest legalne, więc nie mogę wykonać kolejnego questa. Na razie poszukam sposobu, żeby zarobić trochę kasy. Na szczęście w Schedule 1 bardzo dobrze płacą za zbierane śmieci. I właśnie w ten sposób planuję zarobić na życie. Przynajmniej na razie. Wrzucam do pojemnika worek po ziemi i trochę śmieci, które znalazłem dookoła. Wciskam guzik. No i proszę, hajs za darmo. Żeby ułatwić sobie pracę, kupuję w sklepie zbieracz śmieci. Pozwoli mi on trzymać trochę więcej śmieci naraz, no i zwiększy moją efektywność. I będę tak sobie chodził, zbierając wszystko, co można przemienić w kasę. Tu jakaś puszka, tu kubek, tam butelka. Nie ma z tego kokosów, ale od czegoś trzeba zacząć. No i teraz czeka mnie parę takich dni zbierania i wyrzucania śmieci, ale czego się nie robi dla hajsu, co nie? No oczywiście nie robi się nielegalnych rzeczy. To na pewno. Pierwszy dzień kończę, mając ze sobą nieco ponad 300 dolarów. No nie powiem, nie jest to najlepszy zarobek. Następnego dnia poszukam czegoś lepszego. Ale na razie czas wracać do pokoju i kłaść się spać. No niestety, tym razem nie dostanę ani punkta expa, bo nie robię nielegalnych rzeczy. Ale to się jeszcze zmieni, jeszcze wbijemy jeden poziom, obiecuję. Nowy dzień zaczynam od szukania pracy. No niestety, fryzjerem zostać nie mogę. Nawet jeśli chciałbym zostać praczką, to muszę kupić całą pralnię za 4000 dolarów. Na takich pieniędzy akurat jeszcze nie mam. Sprawdzam jeszcze supermarket, ale tu też nie można dostać pracy. No jak widać, nie ma w tym kraju pracy dla ludzi z moim wykształceniem. Czy coś takiego. Już przechodzę przez pasy i mam iść dalej, ale mój wzrok przykuwa piękny budynek. O tak, kasyno. Kurde, na razie jest zamknięte. No ale i tak z taką ilością gotówki za dużo nie pogram. Czas pozbierać trochę więcej śmieci. Nie powiem, takim tempem trochę potrwa, zanim zdobędę sensowną ilość gotówki. Oszczędzę wam tego i wrócę do was, jak już uda mi się uzbierać wystarczająco dużo.
Opróżniam ostatni kosz i mi już wystarczy, naprawdę. Nie chcecie wiedzieć, ile czasu na tym spędziłem. No ale z 300 dolarów zrobiło się 3000, więc chyba już możemy iść spokojnie do kasyna. To co, lecimy na automaty. Na każdym ustawiam bet 100 dolarów i zaraz będę nimi kręcił, każdym po kolei. I tak aż nie uda mi się zebrać zadowalającej sumy hajsu. Więc trochę to potrwa.
One eternity later.
W końcu udało się ogarnąć jakiś sensowny hajs. Nawet nie pytajcie, ile razy musiałem resetować grę, bo wyzerowałem sobie konto. Ale co, teraz można szczęśliwie wrócić do domu, iść spać, a od następnego dnia zacząć wydawać ciężko, ale uczciwie zarobione pieniądze. Pierwsze co, to trzeba kupić pojazd. Kupuję najlepszą deskorolkę, na jaką mnie stać, czyli najlepszą deskorolkę w grze. O, przy okazji pokażę wam śmiesznego glitcha. Jak wskoczycie na ten śmietnik, podejdziecie do ściany i zaczniecie spamować skok, no to sami zobaczcie. Tak, wypierdzieliło mnie w kosmos, a co? Niestety lecę tylko do góry i nie da się w ten sposób nigdzie szybciej dostać. No ale co, przynajmniej fajna zabawa. Ale wracając na ziemię, czas dalej wydawać pieniądze. Idę do biura nieruchomości i patrzę, co mogę kupić. Już chcę kupić pierwszy biznes, ale okazuje się, że można płacić tylko kartą, więc czeka mnie wycieczka do bankomatu. Wpłacam maksymalną ilość, jaką mogę, czyli około 10 tysięcy i wracam, żeby kupić swoją własną pralnię. Od razu lecę ją odwiedzić. Wchodzę do środka, zamykam za sobą drzwi, wchodzę na zaplecze i idę do komputera, na którym mogę zacząć prać pieniądze. Moglibyście pomyśleć, że to nielegalne, ale tak naprawdę ja tylko wpłacam moje legalnie zarobione pieniądze na konto firmowe. Jak już trochę pieniędzy wpłynęło mi na konto, to wracam do biura nieruchomości i kupuję każdą inną firmę, jaką mogę. Trzeba zwiększyć swój profit. Kupiłem pocztę, do której od razu wchodzę i włączam na komputerze pranie pieniędzy. Kupiłem też warsztat samochodowy, do którego wchodzę i włączam na komputerze pranie pieniędzy. I kupiłem też restaurację, do której wchodzę, grzecznie witam się z moim nowym pracownikiem, wchodzę na zaplecze i tak, włączam na komputerze pranie pieniędzy. Po tak ciężkim dniu pracy pora iść spać. Niestety gra wciąż mnie nie docenia i nie dostaję ani punkta expa. Ale dobra, teraz ważniejsza rzecz. Zaczyna mi brakować kasy. Na szczęście znam na to sposób. Dokładnie tak, wracamy do kasyna. No co, RNG to przecież skill, nie? Znowu kręcę wszystkimi slotami, aż nie dostanę wystarczająco dużo kasy. Znowu to trochę potrwa, więc...
2,000 years Later.
Ja już nie chcę, naprawdę. Na szczęście udało mi się zarobić tyle kasy, że już na pewno nie będę musiał tu wracać i starczy mi na wszystko, co muszę jeszcze kupić w grze. Znowu idę spać, a następnego dnia czeka mnie naprawdę wielkie wydawanie. W biurze nieruchomości kupuję domek, stodołę i magazyn. Chwilę potem wchodzę do salonu samochodowego i kupuję wszystkie auta, oczywiście zaczynając od najdroższego. Tak naprawdę to nie jest następny dzień, tylko musiałem trochę poczekać, bo wszędzie trzeba płacić kartą, a ja musiałem wpłacić pieniądze na konto. Teraz czas na szybkie zwiedzanie. Najpierw mój nowy domek. Mały, piękny, kto by nie chciał w takim mieszkać. Teraz magazyn. Duży, zielony, pusty, ale przynajmniej drogi. No i moja ulubiona stodoła. Ulubiona, bo wpakowałem tu wszystkie samochody, które udało mi się kupić. Trochę to zajęło, bo fizyka w tej grze jest jaka jest, no ale efekt jest super, musicie przyznać. Została mi jeszcze jedna rzecz do zrobienia. W porcie jest magazyn, do którego normalnie można wejść dopiero na wyższym poziomie. No ale ja jestem graczem i mam swoje sposoby. Odpowiednio manipulując kamerą za pomocą deski można otworzyć drzwi z drugiej strony i wejść sobie tak po prostu do środka. Wygląda na to, że nikomu nie przeszkadza, że tu jesteśmy, więc wszystko jest w 100% legalne. No, może poza rzeczami na tym stole, ale ja ich nie dotykam. Dobra, czas iść na górę, przywitać się miło z ochroniarzem i wejść do biura tego oto tutaj pana, który pomoże nam wbić wyższy poziom. Zapytacie, jak to jest możliwe? Można u niego zatrudnić pracownika, a konkretnie sprzątacza. Niby jest więcej opcji, ale legalny jest tylko sprzątacz. Zatrudnię go do mojego domku. Przyda się, bo ja nienawidzę sprzątać. O proszę, jak już grzecznie czeka. No ale naszego pracownika trzeba doposażyć. Najpierw kupuję mu łóżko i stawiam je w domku. Potem okazuje się, że zapomniałem kupić mu jeszcze śmietnika, żeby miał gdzie wyrzucać śmieci, więc wracam do sklepu i kupuję jeszcze śmietnik. Stawiam go na środku domu, bo czemu nie? I przypisuję go do pracownika, tym samym wykonując ostatnie zadanie, które można legalnie wykonać w tej grze. To tyle. Osiągnęliśmy już wszystko, zostało tylko pójść spać i zobaczyć, jak wbijamy ten ostatni możliwy poziom. Nie wiem jak wy, ale ja czuję się tak dobrym człowiekiem, że niebo mnie wzywa i tam powinien skończyć się ten odcinek. No to ja już lecę. Dzięki za oglądanie. Do następnego.